Cześć, witam Was wszystkich na moim kanale i dzisiaj mam dla Was czytanie dla singli głównie, więc jeśli jesteś w związku, no to to może nie rezonować po prostu. A więc to jest czytanie głównie dla singli, dla osób samotnych, które czekają na nowy związek. I jest to czytanie właśnie, jak ten Twój kolejny związek będzie wyglądał. To nie chodzi tutaj mi o związek jakiś na stałe, o małżeństwo, tylko po prostu Twój kolejny, zwykły związek. Powiem, z kim on będzie, jak on się zakończy, jak będziesz się w nim czuł. Takie czytanie bardziej dla zabawy. Chciałam też powiedzieć, że będę dzisiaj używać nowej talii, której jeszcze nigdy <laughs> nie używałam. Dlatego wybaczcie mi, jeśli coś tam będzie nie do końca dokładne, ale jeszcze ją pierwszy raz dopiero będę używać. Ale mimo to mam nadzieję, że będzie ok. To jest grupa numer 1, grupa numer 2 i grupa numer 3. Dam Ci teraz chwilę czasu, po czym możesz przejść do komentarzy i do opisu, aby znaleźć czasówkę. Zaczynajmy z grupą numer 1. Hej, cześć wszystkim, którzy wybrali grupę numer 1. Zobaczmy, co tam się dla Ciebie kryje w Twoim następnym związku. Ok, mamy tutaj nieodwzajemnioną miłość. Mamy pozbądź się kontroli. Jeśli chodzi o tarota, właśnie mamy ósemkę kielichów. Mamy siłę, dziewiątkę monet i świat. Ok, słuchajcie, z tymi kartami, przede wszystkim z tą kontrolą, ósemką kielichów, tutaj wydaje mi się, że dopiero w jakiś nowy związek wejdziesz, właśnie kogoś tutaj, z kim się będziesz spotykał, dopiero po tym, gdy coś za sobą zostawisz. Dla niektórych może to być dosłowne, na przykład zostawienie miejsca pracy, odejście, zmiana miejsca zamieszkania, coś w tym stylu, więc to może być dosłowne dla niektórych z tą ósemką kielichów, ale wydaje mi się też, że dla większości z Was raczej to będzie coś w stylu zostawienie tutaj jakichś negatywnych wierzeń o związkach, o miłości i właśnie mamy też tą kontrolę. I ta karta mi często pokazuje o to, że Ty się starasz kontrolować, jak ten Twój kolejny związek będzie wyglądał. Więc to nie jest takie spontaniczne, tylko właśnie starasz, masz taki plan, masz jakieś wyobrażenie w głowie, ale to wyobrażenie, ono nie musi być dobre. Może teraz Ci się wyobraża, możesz sobie wyobrażać, że będziesz z taką osobą i się spotkacie tak, a spotkacie się w zupełnie inny sposób, to będzie jakaś w ogóle inna osoba niż myślałeś. Także wydaje mi się też, że ta osoba, z którą wejdziesz w kolejny związek, będzie się różniła od Twojego typu. Czyli jeśli zawsze tutaj spotykasz się z taką osobą, z takim typem osoby, z taką osobowością, z takim wyglądem, to teraz ta osoba będzie zupełnie inna, Może wyglądać inaczej, może pochodzić skądś indziej, może to być inne miasto, nawet inny kraj, wydaje mi się, z tym światem. Więc może to być nawet jakiś <laughs> obcokrajowiec, ktoś, z kim myślałeś, że może nigdy, jakby może nie myślałeś nigdy, że będziesz z taką osobą. To będzie właśnie jakieś takie trochę tutaj zaskoczenie, widzę dla Was, grupo numer 1. Ogólnie, jeśli chodzi o ten związek, wydaje mi się też z tą nieodwzajemnioną miłością, to może rezonować tylko z niektórymi, bo to jest Was tutaj sporo i to jest czytanie ogólne. I z tą dziewiątką monet, tak? Wydaje mi się z tymi <laughs> dwoma kartami, że może być tak, że ta osoba, z którą wejdziesz w związek, będzie zabiegać o Twoje względy. Będzie chciała z Tobą być w związku, a Ty powiesz nie. Bo ta dziewiątka monet też mi daje tutaj taką energię, że o nie, nie spełniasz moich wymagań, <laughs> nie spełniasz moich warunków, żebym mogła być z Tobą w związku. Wydaje mi się, że tak się to zacznie, aczkolwiek ta osoba nie będzie się poddawać i mimo to cały czas będzie chciała z Tobą być i nie będzie się właśnie poddawać. I przez to, że Ty porzucisz tutaj teraz takie wierzenia w stylu, że ta osoba nie spełnia moich warunków, tylko po prostu powiesz, no okej, spróbuję, jak nie wyjdzie, to nie wyjdzie, to właśnie wtedy się ten związek uformuje i będziesz z tą osobą w związku. Więc tutaj od razu taki może przekaz. Jeśli ktoś się w Twoim życiu pojawi, ktoś, kogo się nie spodziewasz, właśnie ktoś z innego kraju, ktoś nie w Twoim typie, ktoś, kto wygląda inaczej, to może fajnie by było, bo mamy tutaj pozbądź się kontroli, może fajnie by było właśnie od razu się zgodzić, powiedzieć tak, spróbuję, dobra, przejdę się na kawę i jak się nic z tego nie wywiąże, jak nie polubię tej osoby, to trudno. Tylko, bo tutaj z tą dziewiątką monet to jest taka pycha, że ty powiesz nie, bo ja jestem zbyt ładna dla ciebie, jestem zbyt mądra, wiecie, o co chodzi. Także trzeba trochę te swoje ego zostawić za sobą w następnym związku, bo się może okazać, że ta osoba, gdy ją bliżej poznasz, jest naprawdę fajną osobą, z którą możesz stworzyć ciekawy związek. Wyciągnę jeszcze tutaj jakąś kartę, żeby zobaczyć, jak ten związek będzie szedł. Bo tutaj powiedziałam, jak to się stanie, że do tego związku dojdzie, ale nie mamy tutaj za bardzo energii, co się będzie działo w tym związku. Słuchajcie, tu nam wypadła karta, to jest As Monet, więc wydaje mi się, że ogólnie to będzie fajny, dobry, stabilny związek. Raczej taki, będzie trochę zabawy, ale ogólnie widzę, będziecie się skupiać w tym związku na stabilności, na bezpieczeństwie. Będziecie chcieli osiągać jakieś tutaj swoje cele. To będzie takie stabilne, raczej nie będzie tu żadnej zazdrości, ani żadnych negatywnych emocji. Będziecie sobie ufać I jakoś tak to będzie szło dość dobrze, więc jeśli też ostatnio miałeś jakieś związki, w których tam były toksyczne emocje, czy właśnie ta osoba była toksyczna, to w tym na kolejnym twoim związku, wow, pięknie, w tym kolejnym twoim związku tego nie będzie i właśnie będzie tu dużo stabilności, szczęścia, nie będzie zazdrości z żadnej stron, ponieważ będziecie sobie tak bardzo ufać, że tu nie będzie potrzebna żadna zazdrość. I słuchajcie, wzięłam jeszcze jedną kartę i patrzcie, co nam wypadło. Dziesiątka kielichów. To jest jedna z najszczęśliwszych kart, jeśli chodzi o związki. Mówi ona o totalnym spełnieniu, o satysfakcji, o szczęśliwym życiu. Może to też nawet symbolizować tutaj jakieś zamieszkanie razem, albo nawet rodzinę. Więc wydaje mi się, że to mógłby być nawet związek, który już będzie na dłuższy czas, który będzie na stałe. Więc śmiesznie, bo zacznie się on właśnie tak, że tą osobę może odrzucisz, czy będziesz średnio przekonany, ale może skończyć się na tym, że naprawdę będziesz zadowolony. Mamy też ten świat, to też jest satysfakcja, to też jest spełnienie. Tutaj mamy właśnie fajną energię, bardzo, bardzo szczęśliwy związek. I tak jak mówię, może on być na dłużej, więc tak dla niektórych to będzie porzucenie tutaj jakichś takich przekonań, wierzeń, myśli, jeśli chodzi o związki, jeśli chodzi o tą osobę. <laughs> Wiecie, bo to nawet są takie stereotypy, o tak bym to powiedziała. To będą jakieś stereotypy. Na przykład podam taki bardzo głupi stereotyp, pewnie już nikt w niego nie wierzy w tych czasach, ale wiecie, o co mi chodzi. Że załóżmy, to będzie na przykład osoba wytatuowana, więc wy pomyślicie, nie, ja nie będę się z taką osobą zadawać, bo wygląda jak kryminalista. I to jest taki głupi na przykład stereotyp, nie? Ktoś z więzienia. Ale tak naprawdę może się okazać, że ta osoba jest bardzo miła i w ogóle nie przypomina w niczym jakiegoś bandyty. To jest po prostu taki tutaj przykład, tu może chodzić o bardzo różne rzeczy. Więc tak może być to jakaś osoba tutaj z innej kultury, z innego kraju, nawet z innej religii, ale wydaje mi się, że gdy otworzysz swój umysł, pozwolisz sobie poznać tą osobę, to będziesz z nią szczęśliwy i stworzycie naprawdę być może długi i satysfakcjonujący związek. Więc bardzo piękne czytanie, grupa numer 1. Napiszcie mi w komentarzach, czy ta talia Wam się podoba, bo jest trochę inna, taka kolorowa. Jeśli chciałbyś też zamówić czytanie prywatne ze mną, to wszystko o tym, jak to zrobić, jest na dole w opisie. Dziękuję Ci bardzo za oglądanie. Cześć, witam serdecznie wszystkich, którzy wybrali grupę numer 2. Zobaczmy, co tam Was czeka w Waszym kolejnym związku. Co tu się będzie działo? Mamy wyraź swoją miłość. Nowa miłość. No oczywiście pytamy o nowy związek. Tutaj karty <laughs> nam takie wiadomości przekazują. Mamy szóstkę buław. Okej, tu macie więcej kart niż poprzednia grupa. Myślałam, że wszystkim dałam tyle samo, ale okej. Dwójka buław. Kochankowie. Czwórka buław.
Okay. I księżniczka buław, to jest paź buław w oryginalnym tarocie. Wow, okej, macie tu bardzo fajną energię, bardzo energiczną, spontaniczną i mamy też tych kochanków tutaj w środku, kartę kochanków i to mi pokazuje ogólnie bardzo satysfakcjonujący związek, bardzo emocjonalny, gdzie są duże emocje, gdzie właśnie te emocje się wyraża. Właśnie, <laughs> bo o, ciekawe, bo mamy tę kartę właśnie wyraź swoją miłość i właśnie to jest to, co mówię, tutaj to jest taki mocny, intensywny, emocjonalny związek, który Cię czeka. Nie coś w stylu, że o, jesteście oboje nieśmiali, boicie się wyrazić swoich emocji, tylko wręcz przeciwnie. I także mamy też tutaj dużo tych buław i wydaje mi się, słuchajcie, buławy, mamy same buławy, więc to jest ogień, symbol żywioł ognia. I wydaje mi się z tą księżniczką buław, że też to się będzie działo wszystko bardzo szybko. Ten cały związek, że jednego dnia się spotkacie i wiesz, już po paru dniach jesteście razem, czy już <laughs> planujecie wspólną przyszłość, więc to jest tego typu związek, takie jakby natychmiastowe tutaj przyciąganie, jakaś natychmiastowa atrakcja do tej drugiej osoby, przyciąganie, więc to się będzie dziać wszystko bardzo szybko. Poznasz tą osobę i już zaraz będziecie w związku i już zaraz będziecie planować dalsze kroki właśnie, bo i dwójka buław, i czwórka buław mi tu mówi o planowaniu trochę przyszłości, bo jesteście tak podekscytowani tą osobą, że już nie widzicie życia bez tej osoby. I wydaje mi się też, że będziecie tutaj w tym związku czuli, tak się zastanawiali, wow, jak ja mogłam żyć wcześniej bez tej osoby. Bo teraz jestem tak usatysfakcjonowana, tak szczęśliwa, że nie wyobrażam sobie znowu wrócić do tego momentu sprzed poznania tej osoby. Także to jest coś w tym stylu, bardzo intensywnie, ale też bardzo szczęśliwie. I tak, może to się zadziać w obie strony, ale wydaje mi się, że raczej ta osoba do ciebie pierwsza zagada i zainicjuje kontakt. Bardzo, bardzo możliwe, chociaż może to też być ty. Wydaje mi się, że ta osoba też będzie przede wszystkim ekstrawertykiem, czyli właśnie jakaś osoba, która jest bardzo otwarta, jest pewna siebie, lubi trochę rządzić może innymi, no i ma dużo takiej energicznej, spontanicznej energii. I ta osoba właśnie na przykład chce cały czas gdzieś wychodzić, nie chce siedzieć w domu. Taki typowy tutaj, słuchajcie, ekstrawertyk, bo mamy same te buławy i to mi daje taką energię. I też wydaje mi się, że właśnie bardzo szybko tutaj mogą wejść jakieś nowe kroki w tym związku, czyli coś w stylu jak zamieszkanie razem, czy nawet Jakieś zaręczyny tu mogą być. Oczywiście nie mówię, że to się zadzieje, słuchajcie, no tydzień po spotkaniu tej osoby, tylko mówię, że ogólnie będzie to się dziać szybciej niż zazwyczaj się dzieje, więc to jest po prostu tutaj różne dla różnych osób. Słowo szybko to ma oczywiście różne znaczenie. Jest tu Was bardzo dużo, więc jest to czytanie ogólne, dlatego tu nie będzie każdy szczegół rezonować dokładnie, dlatego nie mówię tutaj nic o czasie. Mamy też tą szóstkę buław właśnie. Nie wiem, odczuwam z tą szóstką buław też, że możesz tą osobę spotkać w pracy. I to nie musi być osoba, która w Twojej pracy pracuje, tylko załóżmy, nie wiem, wyczuwam coś takiego jak jakieś szkolenie. Mam tutaj taki obraz, jakbyś był na jakimś szkoleniu, może w pracy, czy na jakimś kursie, a nawet to nie musi dotyczyć pracy, to może być jakiś kurs, jakieś seminarium, jakieś takie przedstawienie, gdzie przychodzi jedna osoba i o czymś mówi, załóżmy, jakaś rozmowa. I wydaje mi się, że ta twoja osoba, z którą wejdziesz w związek, to może być właśnie ktoś, kogo poznasz na jakimś takim kursie, na jakimś szkoleniu w pracy, na jakiejś delegacji. Nie wiem, wyczuwam tak to tutaj dla niektórych z Was. Zobaczmy jeszcze, może wyjmiemy tu jeszcze jedną jakąś kartę o tym związku. Bardzo intensywny. Mamy tu jedną kartę, wypadła nam, zaraz zobaczymy, co to jest. A jeszcze chciałam powiedzieć, zanim zobaczymy, co to za karta, że właśnie mimo, że to jest związek szczęśliwy, jak powiedziałam, intensywny, to właśnie intensywne emocje też się wiążą z negatywnymi emocjami, bo to nie może być tylko miłość, bardzo intensywna miłość bez, załóżmy, zazdrości. Dlatego mogą tu się pojawić także negatywne emocje. Zazdrość, nie wiem, gniew na drugą osobę, jak coś tutaj się stanie. Dlatego na to też trzeba uważać, żeby nie wpaść w te wszystkie tutaj jakieś gorsze emocje, jeśli wiecie, o co chodzi, bo tutaj intensywne emocje nie muszą tylko oznaczać miłości. Wow, mamy jeszcze króla buław, żeby to tutaj zakończyć. Także same buławy, tak jak mówiłam, osoba bardzo energetyczna, bardzo ekstrawertyczna, która lubi wychodzić bardzo dużo na zewnątrz. Ogólnie związek szczęśliwy. Ja tu jeszcze jedną kartę wyjmę, bo jeszcze coś bym dopowiedziała.
Ok, mamy też siłę. Wydaje mi się też, że ta osoba, z którą będziesz się spotykał, może być od Ciebie wyższa statusem, jakby tak to powiedzieć, albo starsza wiekiem. A wyższa statusem mam na myśli, że na przykład może mieć więcej pieniędzy od Ciebie, albo może mieć po prostu jakieś wyższe miejsce w społeczeństwie, w sensie wykonywać jakąś bardzo dobrą, dobrze płatną pracę, która jest dobrze widziana w oczach innych, albo coś w tym stylu. Więc ta osoba tak Cię też trochę pokieruje, uchroni. Może to być też osoba od Ciebie bardziej zamożna, bogata, coś w tym stylu. Dobra, już nie wiem, chyba zakończę tak to czytanie grupa numer 2. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Macie tutaj bardzo fajne, fajne karty. Napiszcie mi w komentarzu, jak Wam się podoba ta talia, taka kolorowa. A także jeśli chciałbyś zamówić czytanie prywatne ze mną, to wszystko o tym, jak to zrobić, jest na dole w opisie. Dziękuję Ci bardzo za oglądanie. Cześć, witam wszystkich, którzy wybrali grupę numer 3. Zobaczmy, co Cię czeka w Twoim kolejnym związku. Okej, mamy tutaj zwracaj uwagę na czerwone flagi, czyli na ostrzeżenia. Mamy miesiąc miodowy, trójka monet, trójka kielichów, dwie trójki, księżniczka kielichów, czyli w oryginalnym tarocie to jest paź kielichów, a także macie słońce. Okej, słuchajcie, grupa numer 3. Jesteście kolejną grupą, ostatnią, która też ma szczęśliwe czytanie, a więc jest to bardzo pozytywne. Myślałam, że też pojawią się jakieś negatywne czytania, gdzie ktoś może Was wykorzystać, wiecie, jakieś, ale nie. Wszystkie tutaj czytania były pozytywne, tak samo jest właśnie Wasze. Wasz następny związek będzie pełen szczęścia, pełen satysfakcji i pełen równowagi, balansu, bo właśnie zauważyłam, że tutaj ta pani stoi, tu są dwie góry i ona jest tak, to jest taka bardzo symetryczna karta, nie? Jakbyśmy ją przecięli na pół, to by było tak samo, więc to mi przypomina dużo balansu, dużo równowagi, takiej właśnie nie ma tutaj żadnej negatywnej, toksycznej energii. I słuchajcie, kolejny znak, który przypomina mi balans, to jest to, że właśnie to jest karta słońca, ja mam tu słońce, a na tej karcie księżniczki kielichów tu jest księżyc. Dlatego będziecie się wspaniale uzupełniać swoją energię męską, żeńską. Tak, nie ma to nic wspólnego z seksualnością, po prostu są to energie, ktoś może być bardziej męski, ktoś może być bardziej żeński, więc mamy tutaj dobrą równowagę. Możecie być bratnimi duszami.
Jakimiś tutaj... Tak, to są takie typowe bratnie dusze, które lubią się bawić. Wydaje mi się, że od razu ta osoba przyciągnie Twoją uwagę, albo Ty przyciągniesz uwagę tej osoby, bo tak energetycznie będziecie czuli, że jesteście do siebie idealnie dopasowani. Tak idealna połówka, niczego już tam nie brakuje. Słuchajcie, taka perfekcyjna osoba. Będziesz tak o niej myślał. I wydaje mi się, że Wszechświat będzie, Bóg będzie cię ostrzegał, jakby już pokazywał ci wcześniej, że tą osobę niedługo spotkasz, bo właśnie w tej grupie wydaje mi się, że trochę jeszcze będziecie musieli na tą osobę poczekać, ale jest to absolutnie warte, ponieważ będzie to bardzo szczęśliwy, satysfakcjonujący związek. I wydaje mi się, że właśnie Wszechświat pokaże Wam wcześniej, że już zaraz ta osoba w Waszym życiu się pojawi. Jak? No to słuchajcie, to już zależy od każdego z Was. Dlatego zwracajcie uwagę na swoją intuicję, na swoje sny. Może na przykład zaczniecie śnić bardzo dużo o tym, że jesteście w związku i zaraz ta osoba się tu pojawi. Ale mówię, może jeszcze tutaj będzie trzeba trochę na nią poczekać. Też wydaje mi się, że ta osoba, którą się będziesz spotykał, może być bardziej osobą nieśmiałą, ale w taki bardzo słodki sposób. Jeśli wiecie, o co chodzi. Taka osoba może też, która nie ma za dużo doświadczenia w związkach, dlatego załóżmy jest nieśmiała, ale ogólnie będzie właśnie, tak jak mówię, bardzo słodka, taka urocza po prostu osoba. Tak, i jeszcze wydaje mi się z tym miesiącem miodowym, a także z trójką kielichów, że będziecie bardzo dużo się bawić. Będziecie chcieli gdzieś cały czas wyjeżdżać, poznawać nowe miejsca. Nie tylko cały czas siedzieć w tym samym mieście, w tym samym domu i robić codziennie to samo, ale właśnie cały czas coś zwiedzać, cały czas robić coś innego, co większość ludzi nie robi. Na przykład tutaj taki głupi przykład, nie wiem, skok na bungee razem, bo czemu nie? I widzę coś w tym właśnie stylu, dużo takiej zabawy, dużo szczęścia razem, ale też z trójką monet jest też możliwość, że będziecie mieli razem pomysł, czy to na jakiś biznes, czy to na pracę, możecie też pracować razem, kto wie. I wydaje mi się, że możecie się poznać, a tutaj mamy dwie opcje dla niektórych.
Albo w czasie jakichś wakacji, wycieczki, jakiejś podróży, w środkach transportu, albo to będzie praca dla niektórych, a może to być też połączenie tych dwóch, czyli jakaś tutaj delegacja, wyjazd właśnie służbowy. Kto wie? Wydaje mi się też, że możesz tak tą poznać osobę, że ona w jakiś sposób ci pomoże. Że będziesz może zagubiony właśnie w czasie podróży, nie będziesz wiedział gdzieś, zapytasz się kogoś, jak masz gdzieś trafić, czy coś w tym stylu. I ta osoba ci tutaj pomoże. Wow, słuchajcie, no te czytania są naprawdę bardzo pozytywne. Mamy dziesiątkę monet. Słuchajcie, to jest tak samo tutaj całkowita satysfakcja, szczęście, spełnienie z tą osobą, poczucie bezpieczeństwa, przede wszystkim stabilizacji. Mimo że właśnie dużo się bawicie, <laughs> tutaj słuchajcie, chodzicie na jakiś bungee <laughs> czy coś w tym stylu, to mimo to w związku, jeśli chodzi o fundamenty tego związku, to jest poczucie bezpieczeństwa, poczucie stabilizacji, szczęścia z tą osobą. Tak jak mówiłam, to jest idealna harmonia. Czujesz, że jesteś z tą osobą spełniony i że to jest to. Wydaje mi się też, że też ten związek może być na dłużej, on może się tutaj zakończyć tym, że właśnie zostaniesz z tą osobą przez, nie wiem, kilka miesięcy, lat, albo przez większość swojego życia. Także ten <laughs> związek to w sumie może być już ten tutaj twój, słuchaj, taki kończący, prawdziwy związek, ale właśnie to nie musi być też dla wszystkich. I tak, dziesiątka monet może też mówić o rodzinie. Więc nie wiem, czy tu będą jakieś plany, jeśli chodzi o rodzinę. Zobaczcie, że mamy tutaj dwie trójki, jakby też mi pokazuje rodziców i dziecko. Oczywiście jeśli planujesz dziecko, jeśli chciałbyś mieć dziecko, więc tu może się coś takiego szybko pojawić, albo jakieś plany dotyczące założenia rodziny, czy jakieś tutaj oświadczyny, zaręczyny, śluby, takie wszystkie rzeczy. To może też się dziać w tym związku. Ogólnie fajnie, taki stabilny związek, ale mimo to intensywny, mimo to spontaniczny. Spontaniczne wyjazdy. Niespodzianki. O, to też słyszę. Jakieś niespodzianki, więc może ta osoba będzie lubiła robić ci jakieś tutaj pozytywne, fajne niespodzianki. Przynieść ci bukiet kwiatów bez żadnego powodu. <laughs> W zwykły biały dzień. Może coś takiego się dziać.
Fajne, to jest taka osoba nieśmiała, trochę urocza, ale będzie dbała o Twoje względy. Będzie się cieszyła z Twojego szczęścia, dlatego będzie lubiła Cię tutaj czymś obdarowywać, czy zaskakiwać. Okej, to już jest chyba wszystko, co mam dla Was, grupa numer 3. Napiszcie mi w komentarzu, jak Wam się podobała ta talia, ale taka kolorowa, bo mi się bardzo dobrze z niej czytało. I tak, jeśli chciałbyś zamówić czytanie prywatne ze mną, to wszystko o tym, jak to zrobić, jest na dole w opisie. Dziękuję Ci za oglądanie.